Czytanie z księgi proroka Ezechiela. Podczas widzenia otrzymanego od Pana zaprowadził mnie anioł z powrotem przed wejście do świątyni. A oto woda wypływała spod progu świątyni w kierunku wschodnim. Ponieważ przednia strona świątyni była skierowana ku wschodowi, a woda płynęła spod prawej strony świątyni na południe od ołtarza. I wyprowadził mnie przez bramę północną na zewnątrz i poza murami powiódł mnie do bramy zewnętrznej, skierowanej ku wschodowi. A oto woda wypływała spod prawej ściany świątyni na południe od ołtarza. Anioł rzekł do mnie: woda ta płynie na obszar wschodni wzdłuż stepów i rozlewa się w wodach słonych. I wtedy wody jego stają się zdrowe. Wszystkie też istoty żyjące, od których tam się roi, dokąd, dokądkolwiek potok wpłynie, pozostaną przy życiu. Będą tam też niezliczone ryby, bo dokądkolwiek dotrą te wody, wszystko będzie uzdrowione. A nad brzegami potoku mają rosnąć po obu stronach różnego rodzaju drzewa owocowe, których liście nie więdną, których owoce się nie wyczerpują. Każdego miesiąca będą rodzić nowe, ponieważ ich woda przychodzi z przybytku. Ich owoce będą służyć za pokarm, a ich liście za lekarstwo. Oto Słowo Boże. Czytanie z pierwszego listu świętego Pawła apostoła do Koryntian. Bracia, jesteście uprawną rolą Bożą i Bożą budowlą. Według danej mi łaski Bożej, jako roztropny budowniczy, położyłem fundament. Ktoś inny zaś wznosi budynek. Niech każdy jednak baczy na to, jak buduje. Fundamentu bowiem nikt nie może położyć innego niż ten, który jest położony, a którym jest Jezus Chrystus. Czyż nie wiecie, żeście świątynią Boga i że Duch Boży mieszka w was? Jeżeli ktoś zniszczy świątynię Boga, tego zniszczy Bóg. Świątynia Boga jest święta, a wy nią jesteście. Oto Słowo Boże.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Zbliżała się pora Paschy żydowskiej i Jezus udał się do Jerozolimy. W świątyni napotkał tych, którzy sprzedawali woły, baranki i gołębie oraz siedzących za stołami bankierów. Wówczas sporządziwszy sobie bicz ze sznurków, powypędzał wszystkich ze świątyni, także baranki i woły, porozrzucał monety bankierów, a stoły powywracał. Do tych zaś, którzy sprzedawali gołębie, rzekł: weźcie to stąd, a nie róbcie z domu mego ojca targowiska. Uczniowie jego przypomnieli sobie, że napisano: gorliwość o dom twój pożera mnie. W odpowiedzi zaś na to Żydzi rzekli do niego: jakim znakiem wykażesz się wobec nas, skoro takie rzeczy czynisz? Jezus dał im taką odpowiedź: zbóżcie tę świątynię, a ja w trzech dniach wzniosę ją na nowo. Powiedzieli do niego Żydzi: czterdzieści sześć lat budowano tę świątynię, a ty ją wzniesiesz w przeciągu trzech dni? On zaś mówił o świątyni swego ciała. Gdy więc z martwych wstał, przypomnieli sobie uczniowie jego, że to powiedział, i uwierzyli Pismu i słowu, które wyrzekł Jezus. Oto słowo Pańskie. Drodzy bracia i siostry, Jezus parę razy, jak pisze Ewangelia, rozgniewał się, spojrzał z gniewem dookoła siebie, ale to zdecydowanie dzisiaj przeczytana scena z Ewangelii to jego takie największe rozgniewanie się, no bo doszło do nawet użycia siły fizycznej i to przy pomocy, jak mówi Ewangelia, bicza, który sobie sporządził ze sznurków. Dlaczego Pan Jezus zareagował tak gwałtownie? Dlaczego zareagował tak gwałtownie? Bo świątynia, z całą oczywiście nauką, którą się w niej głosi, jest istotnym, ważnym i w istocie jedynym źródłem Bożej nauki, Bożych darów dla nas. Jeśli człowiek jest postawiony przed Bożym wyborem, wyboru dobra i zła, prawdy i kłamstwa, to musi mieć na ziemi dostęp i do kłamstwa, i do prawdy, żeby mógł wybrać. I Pan Bóg o to się troszczy, nikomu nie narzuca zbawienia, nikogo na siłę nie ciągnie do Kościoła, ale troszczy się, żeby i obiecał to Kościołowi, że bramy piekielnego nie przemogą, że nikt nie zmieni jego nauki, że Piotr będzie tą skałą, na której ta nauka będzie rozważana, rozpatrywana i przedstawiana ludowi Bożemu. Ale powtórzę, jeśli by się komuś udało zafałszować naukę Kościoła w istotnych sprawach, w istotnych elementach, to by znaczyło, że Bóg nie daje, nie daje rady, nie ma mocy, nie ma takiej zdolności, żeby utworzyć i utrzymać w, w czystości, że tak powiem, taki kanał komunikacyjny między sobą a nami. Niektórzy ludzi, ludzie mówią, Kościół zmienił naukę. Kościół zmienia nieraz interpretację, precyzuje swoją naukę, natomiast w istotnych, w istotnych punktach jej nie zmienił.
Ale gdyby tak było, to powtarzam, byłaby tragedia. Bylibyśmy jak w nocy w lesie, w samochodzie, w którym padła elektryka i nie ma świateł. Jest noc bezksiężycowa i zupełnie byśmy nie wiedzieli, w którą stronę ruszyć. Dlatego powtarzam, Pan Bóg, to było takie oczyszczenie tej drogi od Boga do człowieka, to, to co zrobił Jezus. Oczyszczenie tej drogi, bo ona się, jak to mówi młodzież, zamuliła. Zamuliła. Pamiętacie film Piękny Umysł? Matematyk John Nash, główny bohater filmu, jest chory na schizofrenię. I kiedy już choroba została nieco zaleczona, następuje z powrotem jej powrót, bardzo gwałtowny. Jemu się wydaje, że on uczestniczy w jakiejś grze wywiadów tam radzieckiego, amerykańskiego i zaczyna się zachować irracjonalnie. Także dziecku zagraża życie. On ma dziecko, on ma żonę i, i, i jego zachowanie zagraża życiu dziecka. Wtedy żona wkracza do akcji, ratuje to dziecko, o którą mało by się nie utopiło. Prosi jakiegoś znajomego czy kogoś z rodziny, żeby to dziecko wywiózł z tego domu, bo on jest no, niebezpieczny w chwili ataku. John Nash już wrócił do swojej świadomości tej takiej poprawnej, pra- prawdziwej i mówi do żony tak. Słuchaj, po czym ja mam poznać, która rzeczywistość jest prawdziwa? No ja mam te zwidy w głowie. One są tak realistyczne, tak, tak bardzo konkretne. Ja je widzę, dotykam, rozmawiam z nimi. Po czym ja mam poznać, która rzeczywistość jest prawdziwa, kto jest prawdziwy, a kto jest fałszywy? I wtedy jego żona bierze rękę jego, kładzie sobie na piersi, tu na sercu i mówi: John, tu prawda jest. Pamiętaj o tym, tu prawda, w moim sercu dla ciebie, moja miłość do ciebie jest najprawdziwsza. Mi się wydaje, proszę Państwa, że kiedy wpadamy w jakiś nieraz mętlik duchowy, już nam wszystko wali, zaczynamy się zastanawiać, czy jestem w ogóle człowiekiem wierzącym. Nie mogę zwyciężyć grzechu, nie mogę powstać z upadków. I już mi się wszystko w głowie plącze, bo ci mówią o Kościele tak, a ci mówią o Kościele tak, tu mam świadectwa tak, wrogów Kościoła, tu mam świadectwa sympatyków Kościoła. Już niektórzy mówią, mi się to wszystko plącze. To pamiętaj, tabernakulum i Pismo Święte. To są jak dwa światła, takie naprowadzające nas, naprowadzające jak samolot się naprowadza światłami, które pokazują, gdzie lądować, gdzie otwierać serce, co jest prawdą. Tabernakulum i, i Pismo Święte. Tabernakulum. Pamiętajmy o tym zawsze, choćbyś nie miał żadnej nadziei, to idź wbrew nadziei. To idź wbrew nadziei. Są więc sprawy, na które trzeba reagować stanowczo. Jezus to pokazał. My mówimy Jezu cichy i pokornego serca, ale Jezus z biczem ze sznurków też możemy się modlić, bo takiemu można nadać imię. Sam sobie takie imię nadał. Są więc sprawy, w których trzeba reagować ostro i stanowczo, kiedy zagraża to życiu duchowemu czy życiu biologicznemu człowieka. Nie zamiatać pod dywan pewne problemy. Nie, nie pewne problemy udawać, że ich nie ma. Uśmiechem jakimś takim zamknąć sprawę, która nie jest zamknięta. Proszę Państwa, bycie miłym jest zawsze przyjemniejsze. Być miłym księdzem, tylko ludziom opowiadać, jak jesteście wspaniali, ale wyjść na ambonę i powiedzieć, bracia i siostry, coś żeśmy się nie postarali, coś żeście się nie postarali, no to wiadomo, sympatia do takiego kapłana raczej nie rośnie.
Czy kapłana, czy, księ- czy nauczyciela, czy rodzica. Trudno jest zwracać uwagę, ale to jest prawdziwa miłość. Ksiądz Oko, kiedy go tak atakowali ostatnio, policzył, że czterdzieści procent Ewangelii to jest napominanie Jezusa. Napominanie. czterdzieści procent. A więc nie jakieś marginalne, że tam od czasu do czasu Jezus komuś zwrócił uwagę, tylko bardzo mówił prosto, z miłością, z miłością do tych, którzy, którzy błądzili, żeby wrócili na dobrą drogę. Yy, takie niedopowiedzenia, to, że mąż z żoną sobie czegoś nie wyjaśnili zaraz po ślubie, bo był pierwszy konflikt. To, że, to, to, że ktoś tam wszedł do, do jakiejś wspólnoty z, zawodowej, towarzyskiej i czegoś tam nie załatwił, bo mówił, a to jakoś tam kiedyś do tego wrócę, powoduje, że te sprawy niezałatwione odzywają się po latach jako bardzo już wtedy groźne i niebezpieczne. Kochani, w te wakacje obejrzałem z wielkim zainteresowaniem taki film o statku Titanic. To był film nie ten słynny, tylko taki fabularyzowany dokument. I oni powiedzieli w tym filmie jedną rzecz, która bardzo mnie zaskoczyła. Pierwszy raz to słyszałem. Otóż gdyby Titanic nie skręcał i nie próbował ominąć góry lodowej, tylko w nią walnął czołem, czubem, dziobem, to by poszedł na dno. Poszedłby na dno, ale za sześć godzin, a nie za dwie. I Karpatia by zdążyła uratować setki ludzi. Gdyby walnął prosto dziobem. Proszę Państwa, są takie sprawy, przepraszam za słowo, w które trzeba walnąć dziobem. Ktoś robi źle, a my mówimy, o, to nie przejmuj się, wszystko będzie w porządku, jakoś to się ułoży tam. Nie, nie ułoży. Idziesz prosto do przepaści. Może jestem nieudolny, może cię nie potrafię kochać, ale tak jak ci umiem, to, to ci to mówię. O, uspokój się i opanuj się. Trzeba powiedzieć nieraz prosto z mostu. Powtarzam, takie delikatne gładzenie problemu nieraz go tylko mnoży. Nie, nie, nie jest wzorem chrześcijanina, broń Boże, ktoś, kto jest miły i sympatyczny. O Panu Jezusie trudno by powiedzieć, że jest miły i sympatyczny. Jest piękny, wspaniały, pewien, pełen godności, mocy ducha, ale, ale nie tak. Jeszcze jeden przykład Państwu podam z własnego życia. Byłem kiedyś u sióstr zakonnych tu w Warszawie, które mieszkają w takim domku jednorodzinnym, wolno stojącym, i kiedy już się poświętowaliśmy, bo to były święta, wyszedłem, wsiadłem do samochodu, siostry też wyszły przed dom, żeby mnie pożegnać. No i kiedy ja już wyjeżdżam tyłem przez bramę, siostry tak machają do mnie, więc ja do nich też pomachałem jeszcze i one tak machają i ja, jedna siostra tak zakryła usta, jakby nie wiem, co usta chciała mi przesłać. I w tym momencie walnąłem w drzewo. I mówię, Jezus, wychodzę z samochodu, piękny mój polonez, piękny polonez, metalik. I mówię, siostry, no nie widziałyście, że jadę w drzewo? No przecież księdzu kiwałyśmy. A ja się złapałem, co ksiądz robi?
Dlaczego to mówię? Przerwę na chwilę ten przykład i wrócę do innego. Byłem na pielgrzymce, był ksiądz Adam, nieżyjący już kapłan, który kochał pielgrzymkę na Jasną Górę. I ale przed tą pielgrzymką, o którą wspominam, stała się rzecz tragiczna. Złamał obojczyk. I lekarz mówi, księże Adamie, żadnej pielgrzymki nie będzie w tym roku. Ja muszę musi iść. Panie doktorze, czy pani doktor, proszę tak mnie jakoś opatrzyć, żebym ja przeszedł tą pielgrzymkę. No, nie, nie chciał tak iść ze złamanym obojczykiem, więc lekarka mu założyła jakiś tutaj bandaż, jakiś trochę gips, nie wiem co, nie znam się. I on dzielnie szedł przez te dwieście kilometrów, dwieście dwadzieścia, czy trochę jeszcze więcej, szedł dzielnie z, tą, z tym bandażem, z tym gipsem. Wieczorem my, księża, jak mieszkaliśmy razem w jednym pokoju, to widzieliśmy, jakie on ma oparzenia tutaj, jakie on ma obtarcia, jak to, to był dla niego krzyż. I proszę Państwa, nikt, nikt nie wiedział, że on jest, jest w takiej fatalnej kondycji. Ale na szczęście dotarł do Częstochowy, dotarliśmy wszyscy do Częstochowy i młodzież mówi, no to do góry podrzucamy księdza Adama. A on mówi, dajcie spokój, proszę bez żadnego podrzucania. Proszę księdza, ksiądz rządził na pielgrzymce, teraz my rządzimy. Chłopaki, brać księdza Adama za ręce i za nogi. A on mówi, słuchajcie, teraz już mogę wam powiedzieć, ja mam złamany obojczyk, jestem cały obandażowany. Ha, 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 ale dowcip, złamany obojczyk, szedł całą pielgrzymkę facet i złamany, bierzemy go za nogi, za ręce. I wtedy ksiądz Adam powiedział coś, czego ja tu nie mogę powiedzieć, bo użył tak soczystego przekleństwa, że nam wszystkim ciarki przeszły. I chłopcy się zatrzymali. I on mówi, przepraszam, że tak przekląłem. Wiem, że ksiądz nie powinien takich rzeczy mówić, ale ja bym was inaczej nie powstrzymał. Byście zaczęli mnie naprawdę podrzucać. I oni, nie no sorry księże, nie wiedzieliśmy, że to naprawdę, to teraz już, teraz już wiemy naprawdę. Po tym przekleństwie wiemy, że to, to jest naprawdę. Jezus Chrystus, Bóg Ojciec, przepraszam za porównanie, na Golgocie przeklął. Strasznie zaklął. Śmierć Chrystusa niesprawiedliwa, niegodna, no w ogóle wszystko, co złe można powiedzieć o tej śmierci i o tym męczeństwie. My sobie tak chodzimy właśnie, mamy nasze problemy, że mi drukarka nie łączy z komputerem, taki mam problem, normalnie nie spałem dziś północy. Że mi obcas się zarysował, nowe buty kupiłam, no obcas się zarysował, muszę, muszę lecieć po tych świętach. Mamy takie problemy wielkie. Że coś mnie tu ćmi, chyba ząb, to, to, to taki problem wielki. A Bóg mówi na Golgocie, ludzie, kurczę, ja za was umarłem. To nie znaczy, że macie bez przerwy klęczeć na kolanach, ale przejmijcie się tym trochę. Co ja mam zrobić? Bóg przeklął na Golgocie. Mówi się, że Chrystus jest przekleństwem. Przekleństwem, którym my, my powinniśmy być obdarowani za nasze, za nasze czyny. No i wrócę do tych sióstr. I księdza Adama, któremu udało się powstrzymać wielkie nieszczęście przy pomocy przekleństwa. A siostry mi machały, i machały tak ładnie. I od tamtego czasu pomyślałem, że wprowadziłbym taki krótki podręcznik kłam, przekleństw dla sióstr zakonnych. Chociaż kilka nauczyć ich, żeby w życiu, bo się przydadzą nieraz, proszę Państwa. Przydadzą się.
Przyda się nasza stanowczość i nasza umiejętność reagowania takiego konkretnego, takiego stanowczego. Ale teraz jeszcze przejdźmy do samych faktów dzisiejszej Ewangelii. Czy Chrystus tam zrobił taką jatkę? My tak, Jezus jest zawsze pokazywany jako opanowany, dobry, no człowiek z emocjami, ale tutaj się jakby wymyka spod tych, z tych stereotypów i my trochę niekiedy chyba, nie wiem, ja nosiłem przez wiele lat chyba taki przesadny obraz tego, co Jezus tam zrobił. Proszę zwrócić uwagę. Zrobił sobie bicz ze sznurków. Czy Państwo spróbujcie sobie zrobić bicz ze sznurków i się pobić mocno? Nie da rady, ze sznurków nie. Z rzemieni tak, z łańcuchów tak. Kiedyś jeden pan mówił, że jak go ojciec chciał, matka mówiła, wlej mu wleszcie, bo się źle zachowuje, to ojciec brał krawat i krawatem bił dziecko. Jezus nikogo nie dotknął. Tu nie jest napisane popchnął, uderzył, nikogo. Jezus nawet nie krzyknął. Tu nie jest napisane, że krzyczał, wrzeszczał. Wręcz przeciwnie, po skończeniu akcji rozmawiał spokojnie z tymi, co handlują gołębiami. Weźcie to stąd. Powiedział, a nie krzyknął do nich. Gdyby Jezus zrobił tam jakąś taką krwawą, <laughs> krwawą jatkę, na pewno by to mu powiedzieli na procesie. Wezwaliby straż świątynną. Oni by się bronili. A on nie chciał nic zrobić im krzywdy. Chciał ich tylko powyganiać, żeby pokazać swoją troskę, swoją troskę o świątynię i o tę prawdę właśnie, która, która przychodzi. Poza tym to nie była pierwsza, pierwsze starcie Jezusa fizyczne, bo jak pamiętacie potem, kilka miesięcy później w Ogrójcu, kiedy powie ja jestem, to się żołnierze poprzewracają od jego ja jestem. Kochani, cała siła Jezusa to nie było umiejętność władania sztukami walki. To był mocny duch. Jak mocny jest duch człowieka. Kochani, my nieraz y, y, czytamy Ewangelię, czytamy Stary Testament, Ewangelię, różne obrazy i tam człowiek będzie tam między lwami chodził, będzie panował nad całym stworzeniem. My mówimy, jak, jak my będziemy panować nad tym stworzeniem? Dzikie to stworzenie. Będziemy panować nad stworzeniem, jeśli w duch się w nas odnowi. Przykład już kiedyś mówiłem, ale powtórzę. Pewien żołnierz stacjonujący w czasie drugiej wojny w Afryce miał oswojonego lwa. I ten lew się wszędzie tak za nim plątał po tej jednostce. Jak on leciał na akcję samolotem, to lew się kładł na pasie startowym i czekał, aż jego pan wróci. I żołnierze bardzo tego lwa lubili, ale mówili, słuchaj, weź go, zrób coś z tym, bo on na tym pasie startowym leży, my go ci kiedyś rozjedziemy. No i pewien lotnik wraca z akcji, patrzy, leży lew na pasie startowym. Ominął go samolotem, wyszedł i skopa go, i w głowę temu lwu, i jeszcze raz, i poprawił, i go piąchą tam uderzył. Idzie do właściciela i mówi, ty, przepraszam, ale skopałem twojego lwa, żeby mu dać nauczkę. I patrzy z przerażeniem, jego lew leży u jego stóp. Tamten na pasie startowym to był jakiś dziki.
Proszę Państwa, kiedy będziesz miała taką pewność, taką moc i się nie przestraszysz, pokonasz lwa i słonia. Moc ducha, moc ducha, to była moc Chrystusa. Dlatego kiedy nauczał, mówili, naucza z mocą, naucza ten, jak, który ma władzę. Nie, nie lękać się, nie lękać się. Chociaż wiem, że te rozmowy, wrócę do tematu początkowego, żeby na nim zakończyć, te rozmowy są trudne, bardzo trudne. Ja sobie kiedyś wywędowałem taki, już poważnie teraz mówię, podręcznik malutki zwracania uwagi komuś. Bo to jest problem. Kochani, jeśli chcesz komuś zwrócić uwagę, to idź przed krzyż, uklęknij, idź do kościoła, uklęknij i zapytaj się w największej szczerości, co ty chcesz przez to osiągnąć. Czy dowalić temu winowajcy, którego żeś na, o którego błędach wiesz? Bo jeśli idziesz dowalić, to się stajesz gorszy może niż on sam, ten, któremu chcesz zwrócić uwagę. Czy ja to robię dla jego dobra? Czy ja to robię, ale mam na niego haka. Jak mu przyładuję, to się nie pozbiera po prostu. Mam na niego haka już. Całą mowę oskarżycielską. Przekonaj go tym, że jesteś w czasie, że jesteś, może tak powiem, zwrócenie uwagi jest zawsze dla człowieka bolesne. Szczególnie dla rodziców, nauczycieli, nam księżom, jak ktoś zwraca uwagę, no to jest bolesne, ale nieraz robi to dla nas jak błogosławieństwo. Więc to jest bolesne. Jak jest coś bolesne, to się robi nieraz znieczulenie. Pamiętam, jak mi parę razy ktoś zwrócił uwagę na, na, na dobrym znieczuleniu. Zaprosił mnie na kawę, dał mi jedno ciastko, drugie ciastko, cukierka. I jak się fajnie gadało, on tak rzucił, mówię, słuchaj, chciałem ci zwrócić uwagę, żebyś tam tego, tego nie robił. Kawy jeszcze ci dolać? Bo proszę Państwa, my niekiedy stawiamy jak pod murem tych, tych, tych oskarżanych. Stań tu i słuchaj, co ty robisz, jak ty żyjesz, no i co teraz z tym zrobimy? Dobry chirurg robi zabieg krótki. Tak jak ta ojciec duchowny nam mówił w seminarium, starszy już dziadek, taki ksiądz, jak pani przyprowadziła psa do weterynarza, żeby odciąć mu ogon, trzeba było, i tak powiedziała, może tak po kawałku, panie doktorze. To tak po kawałku. Nie, jedno cięcie dobre. Jedno słowo. Pamiętacie, jak Jezus rozgrzeszał jawnogrzesznicę? Nikt cię nie potępił? Nie. Idź i nie grzesz więcej. Koniec dyskusji. Koniec dyskusji. Przekonać drugiego, że ja wcale nie chcę nastawać na jego dobre imię, na jego szczęście. Chcę mu pomóc. Trzeba być uczciwym. Nikt z nas nie jest bez grzechu. Jeśli komuś zwracamy uwagę, nie możemy zapomnieć, że mi też się przydałoby zwrócenie uwagi, może nie w tej branży, w tej dziedzinie, o której mówię, temu człowiekowi, ale w jakiejś innej. I dlatego lepiej pójść, ustawić to w takiej tonacji, że my, my popełniamy błędy. Nie ty mężu, ty żono, tylko ty popełniasz takie, ja popełniam inne. Ty popełniasz takie, ja popełniam inne. Wielki szacunek i szczerość i cierpliwość, kochani. Komuś, kto nie pali papierosów, jest tak łatwo się wydaje, że powie drugiemu, ty nie pal. I on po prostu strach już nie pali.
Ktoś, kto jest leniem, myślimy, że powiemy, ty weź się za robotę i on wstanie i już pracuje. Może tak być, ale często procesy przemiany człowieka trwają miesiącami i tygodniami. I często nie będzie sukcesu. Ktoś się będzie zmagał z tą nikotyną czy z alkoholem, a ciągle z pychą, z, z kłamstwem i ciągle to będzie wracało. Trzeba być uczciwym i nie mówić wtedy, że ten człowiek jest zły, niedobry, zacięty. On się stara, znaczy są tacy, co się nie starają, ale są tacy, którzy się starają. I wesprzeć go duchowo, czy modlitwą tego, którego upominam, czy nawet jakimś postem, jeśli sprawa jest poważniejsza. Ale byśmy byli, byśmy potrafili okazywać miłość i też właśnie w ten sposób, jak okazał to dzisiaj Chrystus, bo to wszystko było dla dobra człowieka. Nawet jak im porozwalał te, te stoły, te ułożone, pięknie posegregowane pieniążki, to On to wszystko zrobił z miłości do tych ludzi i my taką Chrystusową miłość nieśmy także innym. Amen.